Witam koleżanki i kolegów. Zapraszam na międzynarodowy lot, który odbędzie się ze Szwecji, 1400, ponad 2000 km. Dla niektórych hodowców tutaj właśnie widzimy z gołąbków, które właśnie są, nocowanie mają. Karmienie jest oczywiście na zewnątrz, pojenie tak samo, kąpiel. To jest lot dla przede wszystkim, tak tu koledzy piszecie, dla wybitnych gołębi dalekodystansowych. Także zapraszam do wszystkich mistrzów. Niektórzy się wyłamują. Zapraszaliśmy ich po prostu na taki lot. Jest 5 krajów w tej chwili, które dają: Polska, Czechy, Niemcy, Słowacja i tutaj jeszcze mamy zgłoszenie, nawet z Ukrainy mamy od kolegi, że chce dać gołębie. Ale to by miał wtedy ponad 2,5 tysiąca kilometrów, nawet ten kolega. Tutaj jak widzicie wyloty pozamykane, gołąbki specjalnie są karmione na zewnątrz, pojone. No oczywiście dzisiaj też nie wchodzą do gołębnika. Są pozamykane wyloty. Jak ja to mówię na nie, kosiareczki robią. A jeśli jeszcze jakieś przybłędy, bardzo dużo przybłęd jest, które są. Chodź moja, tu jest czempionka moja, chodź, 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 samica, która już idzie po raz trzeci na ten sam lot, ma Barcelonę i rodzice 3 razy Barcelona. Chodź, chodź, moja podstawowa samica. No to moje Fabry. Też dużo gołąbków idzie starszych roczników, ale też daje dwulatki na taki lot. I to moje kosiareczki sobie chodzą, jak tutaj widać. Czyli jeśli ktoś jest jeszcze chętny, 23, 24 koszowanie, kilka punktów mamy tu w Polsce, głównie tu w Opolskim. No, pozamykane wyloty, te gołąbki będą nocowały. No i chodź, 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 chodź. Widać, że w formie są. Chodźcie moje malutkie, o. No chodźcie, pokażcie się, pokażcie się. Także jeśli ktoś jest chętny do uczestniczenia w takim międzynarodowym locie, tak ekstremalnym przede wszystkim, to zapraszamy. Mój telefon 503 528 502. Henkel Robert, Polski Klub Lotów Dalekodystansowych, Klub Maraton. Razem organizujemy tutaj z 4 krajami. Także zobaczymy. W zeszłym roku był ciężki sezon, naprawdę ciężki, ale gołąbków się poschodziło. Byli hodowcy, którzy dali 5 i mieli 5. Tutaj właśnie tam rejon od Muchowa, Paczkowa. Także naprawdę, naprawdę są hodowcy, którzy mają naprawdę piękne gołąbki i wspaniały wynik tutaj zrobili.
Nie bójcie się, nie bójcie. Także zapraszamy do rywalizacji. Mistrzowie tutaj Polski, nie bać się. Dawać z nami tutaj. Inne kluby też organizują loty dalekodystansowe. My już po raz czwarty organizujemy takie dalekie loty. Jak na razie gołąbki się schodzą, ludzie zadowoleni są. To przede wszystkim najważniejsze. Nie są zajechane te gołębie, gdyż one lecą swoim tempem pomału. Pokazują się w trzecim, czwartym dniu te gołębie. Chodź, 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 chodź. No. Także jak to widzicie, wyloty wszystkie pozamykane już są. No, już mamy pozamykane. A moje kosiareczki oczywiście muszą cały czas pracować, szukać sobie pokarm, żeby umiały potem sobie pozbierać. Pozdrawiam wszystkich hodowców, życzę udanego sezonu. Robert Henkel, Polska. Dobry lot koledzy, dobrych lotów, a w szczególności z tego potężnego maratonu międzynarodowego. Myślę, że powinno być dobrze. Dobry lot.